Siedmiolatek absolutnie nie chce jeść. W ogóle odmawia jedzenia. Czasem przekąski słone czy jakieś słodycze w szkole gdzieś skubnie od kogoś, a tak to w ogóle jedzeniem nie jest zainteresowany. Musi być bardzo głodny albo po prostu nie. Jak i co na to totalna biologia? Jeśli dziecko nie je, to pierwsza rzecz, o którą pytamy, to: mamo, z jakiego powodu ty jesteś taka smutna? Co się u ciebie aktualnie w życiu dzieje, że dziecko nie chce jeść? Kolejnym szlakiem, który jest do przejścia i do zbadania, to kto w rodzie głodował, kto miał problem z tym, aby być sytym, nakarmionym. Ogarnij się i zacznij żyć na własnych zasadach, ze świadomością tego, że historia Twojego rodu, ale też Twoje emocje jako rodzica mają bardzo duży wpływ na to, jak wyraża się, jak przeżywa, jak doświadcza życia Twoje dziecko. Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia. Cześć!